Hej, witajcie, tutaj Piotrek znowu na Skałuszach, ale to jest taki trochę inny filmik, w którym chciałam powiedzieć jedną taką ciekawą rzecz. Mówiłem, że nie będzie FNAFa, czy nie? Pamiętacie to? Dobrze to pamiętacie, że ja tak mówiłem. Przypomniało mi się. Mam FNAFa 3 na kompie, więc może jeśli byście chcieli oczywiście, bo to jest nie chcieli, to zależy to od was, czy nagram FNAFa trójeczkę. Napiszecie, że chcecie FNAFa trójeczkę, że nagram. Będziemy przechodzili tą noc szóstą, bo ja bym chciała ją bardzo przejść, a może na nagraniu mi ona już lepiej pójdzie. Zawaliłem mu rzeczy. Obydwa miecze zawaliłem. Gonimy go, gonimy go. Gdzie on jest? A ten już tam śpierniczył. Dobrze. Udało mi się. Tak więc jeśli będziecie chcieli, jeśli zobaczcie komentarz nagraj FNAFa 3, będzie, bo mam FNAFa 3 na kompie, bo jak chcę go nagrywać mobizenem mi automatycznie włącza nagranie, więc tak naprawdę nie nagram ani jedynki, ani dwójki, ani czwórki, tylko trójkę mogę. Oczywiście byśmy przechodzili bym na nagraniu <laughs> przechodził szóstą noc, bo chciałbym naprawdę ją przejść, a nie chcę zaczynać tej od początku, bo ja się z piątą strasznie męczyłem. To ja bym już drugie codziennie przed piątej nocy wreszcie. Więc jeśli chcecie, żebym na nagraniu, żeby było z 1000 nagrań, jak próbuję przejść szóstą noc w FNAFa 3, napiszcie, na pewno to nagram, jeśli napiszecie, jeśli zobaczcie naprawdę ktoś tego chce, jeśli napiszecie, to na pewno nagram. Wystarczy choć jeden komentarz, że chcecie, że miliard nagrań, jak próbuję przejść szóstą noc. <laughs> Nie, że miliard tego nie będzie, no. Nagrania, jak próbuję przejść szóstą noc z FNAFa trójeczki. Wystarczy mi jeden komentarz, a raczej już to, a to nagram. Co najmniej jeden mi starczy. Uwierzcie, nie jestem wymagający. Przecież ja wiem, że wszyscy by chcieli FNAFa, lubię FNAFa wszyscy, no to wiecie, tylko że no, jeśli chcecie, nagram, bo to zależy od was. Jakiś typo tu idzie. Nieważne. Po prostu znaleźć lepsze rzeczy. Jakieś buty lepsze. O, <laughs> na zawołanie buty lepsze.
What? What? To mnie biło. Jakiś niewidzialny skurczybyk chyba tu gdzieś był. Troszkę przeszukałem już. On ma słabsze rzeczy, no. Chociaż ma trochę podobne do mnie. Chociaż go... Nie, nie zabiję. Czy on mnie nie widzi, czy co? Nie no, widzi mnie. Już to widzę. Wygrałem! Dostałem 10 monet. A więc to był taki film, że zagralibyśmy sobie i ja wam zapytał was, czy chcecie, żeby 3 próby zrobienia szóstej nocy. I co? I do zobaczenia na razie, no i cześć.